Później.
No, pierwsze oklaski zaliczone.
Tak, jest dobra.
Jak tam, Iwan, jak tam? Iwan, jak jest, jak jest? Jak z oklaskami? Michał, jak jest, kurde, jest super, nie?
W porządku. Ty będziesz nagrywał, ja będę klaskała.
Zaczynam mieć, dobra, zaczynam mieć zakwasy, nagle chcesz klaskę? Jest okej. Ludzie zdziwieni. Ale mnie ręce bolą. Dobra. Wszyscy się rozeszli, w ogóle nikt nic nie wie. Jest fajnie.
Ale jazda. Nie.
W ogóle nikt się nie zorientował, o co chodzi.
Nie, w ogóle nie tak klaskać, to co? Fajnie tak poklaskać czasem, nie?
Ja tam lubię.
<laughs> Sam sobie brawa pobić.
Ja tam za drugim razem to chyba się przejdziemy.
Nie.
No możemy gdzieś tu przejść.
Gdzie?
Gdzieś inną dal.
Czekaj, zegarek. Nie wiem, czy będzie widać, nic nie widać.
17. Czyli 18 po, tak?
To daleko jest, 18, tak, nic nie widać. Nic nie widać, jest 18. Co się dzieje? Co się dzieje, proszę państwa? Co tu się dzieje? Nikt nie wie, o co chodzi. Ludzie zdziwieni.
Zobacz,
Co się stało?
jak policja reaguje.
Policja? Policja nie wie, co się dzieje.
Zagubiony.
19, cisza, cisza. Co to, idziemy? Chodźcie, chodźcie, idziemy. Bierz torebkę, chodź.
Ludzie w szoku. Co się dzieje? Co się stało?
To usłyszeli ci, co jechali do Krakowa.
Chodź bliżej zegarka.
Teraz przyjadą ci z Poznania i też usłyszą.
Teraz Poznań usłyszy, że Warszawa klaszcze. <laughs>
Może pójdziemy tam, gdzie jest więcej ludzi. Do klaskania.
Gdzie tam? Gdzie? To nie ma znaczenia. Zamknięte jest. Zamknięte, nie da rady. Dobra, chodźcie gdzieś tutaj. Tam, ej, Michał. Tam przy tamtej kasie było najwięcej krzyków, klaskań. Chodźcie tam. Się podapiemy, będzie więcej krzyków. Kto teraz filmuje? Iwan teraz filmuje.
Nie no, nie róbmy tego.
Michał, filmujesz? Masz, mordka.
Dobra,
Dobra, idziemy. Misiek. Ty, chodźcie, bo on poszedł na stronę. <laughs> Spadamy. O co tu chodzi? <laughs> Zupełnie o nic. <laughs>
I to jest ekstra.
I to jest najfajniejsze.